Cześć, mam na imię Gosia i zapraszam Cię dzisiaj na rozsadę moich nasionek, które najpierw wysiałam na papierowy ręcznik i jak widać niektóre puściły już całkiem spore kiełki, zatem pora, żeby wsadzić je do ziemi. Ten sposób z papierowym ręcznikiem, żeby nasionka najpierw wysiać właśnie tam, podpatrzyłam gdzieś na YouTubie i całkiem fajnie sprawdził mi się za pierwszym razem, kiedy z końcem lutego wysiałam pierwsze pomidory, które teraz są już całkiem fajnymi sadzonkami i zobaczycie je gdzieś pod koniec filmu. Nie mam zbyt dużego doświadczenia w uprawie roślin, wszystkiego dopiero się uczę, ale marzy mi się taka zielona przestrzeń na moim nie za dużym balkonie, dlatego postanowiłam właśnie wszystko, co na nim będzie rosło, wyhodować od nasionka. Szpinak i pietruszkę naciową w sumie mogłam od razu wysiać właśnie do ziemi, ponieważ na papierowym ręczniku nie puściły one kiełków, a dodatkowo trudno mi je było potem wysiać, ponieważ dostały takiej otoczki śliskiej. No ale nie wyrzucamy, postanowiłam i tak je posiać, zobaczymy, co wyrośnie. A posiałam je do takiej plastikowej mini szklarni. Wszystko obowiązkowo podpisuję, nawet jeśli nie wysiałam tego teraz dużo, żeby wiedzieć, co gdzie mam.
Nawadniamy i gotowe. A tu są właśnie moje pomidory, które wysiałam z końcem lutego i teraz wyglądają w ten sposób. Dzięki, to tyle na dziś. Do następnego!